Drużyna Platformy w Parlamencie Europejskim osiągnęła bardzo dużo. My przyczyniamy się do ułatwiania funkcjonowania przedsiębiorstw, szczególnie tych małych i średnich, i to na całym europejskim rynku. Dzięki nam Polacy będą mogli łatwiej uczestniczyć w przetargach w całej Unii Europejskiej. To my dbamy o konsumentów, zarówno o tych konsumentów w świecie rzeczywistym, jak i w świecie internetowym. I to my ułatwiamy egzekwowanie wyroków sądowych w sprawach handlowych. To my zadbaliśmy o to, mówimy tutaj o wspólnej polityce energetycznej, ale to my na co dzień dbamy o to, aby ta infrastruktura przesyłu energii w całej Unii Europejskiej była coraz lepsza. I my dbamy o bezpieczeństwo drogowe i to nie tylko fotoradarami, ale inteligentnymi rozwiązaniami, jak na przykład e-call, który sam wezwie pomoc w razie potrzeby. Tych rozwiązań jest mnóstwo. Codziennie otwieramy również europejski rynek pracy. Proszę popatrzeć na to rozporządzenie o uznawaniu kwalifikacji zawodowych, które daje polskim pielęgniarkom możliwość pracy we wszystkich krajach Unii Europejskiej i to jako pielęgniarki, a nie jako salowe, jak to bywało dotychczas. I przed nami jest jeszcze mnóstwo wyzwań. Musimy znosić pozostałe bariery na rynku europejskim. Przecież jesteśmy w Europie bez granic, której chcemy coraz silniejszej. I nie ma naprawdę żadnego powodu, sprowadzam wszystko do twardego konkretu, żeby paczka, a coraz więcej osób kupuje przez internet przecież, sprzedaje coraz więcej osób przez internet, więc żeby paczka ze Zgorzelca do Görlitz albo w odwrotną stronę kosztowała znacznie więcej niż paczka ze Szczecina do Przemyśla na przykład. Nie ma żadnego powodu, żebyśmy tak drogo płacili za rozmowy zagraniczne, a likwidacja, kompletnie zniesienie opłat roamingowych to jest potrzebne każdemu z nas i każdemu przedsiębiorcy, który dzisiaj swoje biuro ma w komputerze. Podołamy tym wszystkim wyzwaniom, wzmocnimy Unię Europejską, wzmocnimy Polskę z kompetentną ekipą, a takich przecież mamy kandydatów. Tylko wracając do tej komunikacji, społecznej komunikacji. Nie wiem, czy czytaliście wyniki badań Instytutu Spraw Publicznych o tym, że 60% Polaków myśli, że posłowie do Parlamentu Europejskiego są nominowani przez rząd, albo są nominowani przez prezydenta, albo nawet wybierani są przez losowanie spośród posłów lub spośród senatorów. Tylko 40% Polaków wie, że posłów do Parlamentu Europejskiego się wybiera bezpośrednio.
I że to każdy Polak ma wpływ na to, czy Europa, tak jak to słyszeliśmy od pana premiera i od pana premiera Buzka, czy Europa będzie naprawdę mówić jednym, wspólnym, wyraźnym głosem, czy też będziemy się pogrążać w jałowych i bezkonkluzywnych dyskusjach między 28 państwami, jak to chcą niektórzy. Kryzys ukraiński pokazuje nam jeszcze raz bardzo wyraźnie, jak niezwykle potrzebne są dobrze, silnie funkcjonujące instytucje wspólnotowe. To właśnie znaczy Parlament Europejski, w którym to my, Polacy, dobra drużyna, współdecydujemy. Czeka nas jeszcze mnóstwo wyzwań, że wspomnę o jednym. Umowa ze Stanami Zjednoczonymi o wolnym handlu. To jest wielka szansa dla nas wszystkich do szybszego rozwoju, do bezpieczniejszego rynku. No a poza tym przecież wszyscy chcielibyśmy móc oglądać słynny serial House of Cards legalnie. I głowę daję, że Witalij Kliczko i Donald Tusk również uwielbiają oglądać ten serial. Ale by dobrze wynegocjować tę umowę, potrzebujemy w Parlamencie Europejskim dobrej drużyny Platformy Obywatelskiej. I to my wykazaliśmy, że my potrafimy Europę tak kształtować, żeby konkretnie i dobrze służyła rozwojowi i bezpieczeństwu polskich regionów, polskich domów i wszystkich mieszkańców tych domów. Kontynuujmy to, bo naprawdę nie ma alternatywy dla silnego, dobrego uczestnictwa w dobrze funkcjonującej, dobrze zintegrowanej Europie. Po 5 pracowitych latach wiem, że my potrafimy te konkrety Polsce w Europie zapewnić. Dziękuję.